Przelałem trochę wodą Muna i fabryka szamponu mi się zrobiła. <laughs> Cześć ludkowie. No ale już, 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 już. Udało się wyrobić. Udało się wyrobić. I już nie jest to szampon, tylko jednak piana. Proszę bardzo. Jeszcze trochę mydełka na dnie. Dorzeźbię. I już Was informuję. Dzisiaj szwedzko-chińska rzecz. Dzisiaj mianowicie taka żyletka. Swedish Quality jest napisane, czyli yy, jakość szwedzka, double edge, czyli ta dwustronna zwykła, Matgicol, Matgicol, Super Prime, Super Platinium, czyli w środku yy, dwadzieścia takich pudełeczek. Dobrze, nie do góry kołami. dwadzieścia takich pudełeczek. Dlaczego dwadzieścia? No bo jest pięć sztuk w jednej. Każda żyletka zapakowana. Wewnętrzna kopertka z logo z firmy i zewnętrzna kopertka z pełnym nadrukiem, takim jak pudełeczko. Żyletka już jest w chińskim wynalazku, który ćwiczę razem z chińskimi żyletkami. Żeby nie było, ja, to, ja tą maszynkę nazywam generic, czyli maszynka podstawowa. Po prostu. No i Moon Bixby, który ostatnio, że tak powiem, rządzi mi w łazience. Leży. I jego się bierze. No nie należy zmieniać. Należy zmieniać tylko jeden parametr w czasie testów, jak chcemy porównać coś. To zmieniamy tylko parametr, który porównujemy, a reszta zostaje to samo. Ten sam pędzel, to samo mydło, ta sama maszynka. Zmieniane są tylko żyletki. No bardzo jestem ciekaw Swedish Quality, czyli szwedzkiej jakości w chińskim wykonaniu. Powiem wam tak, skoro chińska jakość, a jak mówiłem, jestem stary na tyle, że pamiętam, gdzie chińskie wyroby z importu z Chin to były te, te lepsiejsze na polskim rynku. Tuxido Yaqi, fajny pędzel, Daje sobie fajnie radę. No piana jest trochę przelana ewidentnie, bo syntetyk chlapie pianą po całej okolicy. No. Co nie jest trudne, jedno i drugie. Czyli nie jest trudno przelać. Trochę wystarczy, że się ręka omsknie pod kranem i już. No i bardzo jestem ciekaw szwedzkiej jakości. No i a propos e, utrzymywania. Widzicie, to jest płytki molet. Naprawdę to jest aż gładkie. A na mokrej ręce nie widzę problemów. Nie czuję. No co, żyleteczka. Pierwsze przejście. A, a propos trzymania parametrów wszystkiego. Zawsze dwudniowy zarost. W całym teście cały czas zawsze dwudniowy zarost. Yy, żyletka wydaje mi się trochę mniej ostra niż Fly Deer, ale, ale drugie przejście idzie elegancko. Tylko na pierwszym, wiecie, wydawała się trochę bardziej yy, bardziej delikatna, no. I miałem wrażenie, jakby tak próbowała trochę ciągnąć, ale tam próbowała trochę. Szyja to u mnie zawsze jest problem i myślę, że u większości kolegów.
Ja jeszcze mam o tyle mniejszy problem, że w miarę jednokierunkowo to rośnie, a niektórzy koledzy mają taki zawijas, że ta mapa zarostu na szyi jest <clears throat> wręcz chora. Jest dobrze, jest dobrze, jest nawet bardzo dobrze. <clears throat> A ja sobie przyjadę jeszcze raz, żeby było idealnie. Już samą szyję. No, w niektórych miejscach jeszcze chrupnęło coś tam, a w innych już nic a nic. O, to co z brody tytułem preshave'u na głowę co nałożę. To była ciepła woda, nie zimna. I zobaczmy, jak się sprawy mają. Sprawy się mają bardzo dobrze. Tutaj idealnie, tu, tu praktycznie też. Hmm? Elegancio. Piana, tak jak mówiłem, mocno uwodniona, lekka.
O bardzo fajnym poślizgu. Super. Jest jej dość, bo trzy gramy mydła, nawet z haczykiem. trzy jedna dziesiąta. Tak mi się zgarnęło. Ale zważyłem. Bo to też jest kolejny parametr, żeby te golenia były powtarzalne. I jedyną zmienną była testowana rzecz. W tej serii żyletka. Kolejna chińska żyletka. Ja tu słyszę, że, a, że mi idąc pod górę nie, nie bardzo mam co brać. Z góry wszystko zdjęła. Tak? A może nie chcę? A, trochę tak, trochę tak. <laughs> Hmm? Coś tam pominąłem. No już nie. Tu. Tam w tych fałkach z tyłu na garku się pochowały jeszcze trochę. Dobra, już. Wyjęte. Wyjęte. Gotowe. Gotowe. Matgicol. Matgicol. Tak, po angielsku należało przeczytać Matgicol. Matgicol. Brzmi prawie jak magiczny. Może tak miało być. E, Super Platinium. Żyletka, można ją polecać. Można ją polecać jak najbardziej, chociaż z tych wszystkich, które do tej pory są, to jest tak na poziomie Clouda.
Może nawet trochę lepsza. Cloud, żyletka, taka chińska firmówka, tak to nazwijmy. Cloud jest dobrą żyletką. Ten Matgicol jest lepszą, a najlepszą do tej pory był Flydeer, ta niebieska. Tu mam papierek. Też Super Platinium, tak samo jak, tak samo jak ten Matgicol. Dobra żyletka. Jak kupisz, będzie pan zadowolony. Tyle mogę powiedzieć. A ja na dzisiaj wam mówię cześć i do zobaczenia w następnych filmach. No dobra, nie będzie to A S M R. Drugie golenie Magiciem. Czyli Magic Super Platinium, żyletka ze stali szwedzkiej jakości. Hm. Jakby to powiedzieć, zaraz znowuż dwudniowy i drugie golenie płynnie idzie. Płynniej niż to pierwsze. To pierwsze było tak, że wiecie, pierwszy ruch po twarzy, ale leciutko ciągnęła, leciutko. A później szło już super.
Fajna żyletka. Cześć ludkowie.